W człowieku rośnie napięcie i człowiek chce coś zrobić koniecznie. No i nie wie właśnie co. Muszę tu pomalować, może by coś innego zrobić. No i, no i wybiera coś. A na przykład na koniec swojego życia zostaje ogromnym artystą.
No tak ja jakby... Trudno to powiedzieć właśnie na mnie. Nie umiem tego zbyt bardzo powiedzieć.
Sztuka to są różne takie malowidła, różne kolory, różne takie zjawiska, już, róż, różne rzeczy związane z rysunkami, z klejeniem. Ogólnie różne rzeczy. Sztuka to są takie rysunki. Nie muszą być nie, niekoniecznie ładne. Niekoniecznie ładne. Mogą być takie, takie innym się podoba, a drugim na przykład już się nie. Nie każdemu się musi podobać, nie każdy chce, nie każdy musi. Moim zdaniem sztuka to jest takie coś, różne rysunki, różne fajne rzeczy. I robisz w sztuce co chcesz. Ty tworzysz własną sztukę.
Ja jak maluję na płótnie, to prawie nigdy nie wiem, co namalować, bo jest tyle tematów, że się nie da wybrać.
Wyobraźnia jest bardzo potrzebna właśnie do prac, bo jakby nikt nic nie wyobraził, to by w ogóle praca by była taka bez sensu.
Wyobraźnia działa tak, że nie jest to rzeczywistość, ale można sobie wyobrazić rzeczywistość, że na przykład się jest mm, ob, y, z bohaterem w bajce na przykład, jakieś dziwy, że się wchodzi do telewizora, że się zmniejsza. Wszystko można w wyobraźni zrobić. Wyobraźnia nie ma granic.
No, wyobraźnię wykorzystujemy tak, jak chcemy narysować obrazek na przykład, ale nie wiemy co i, na, i sobie przypominamy niekiedy w, jakieś sytuacje z, z różnych dni, zbieramy je wszystkie, potem dodajemy jakieś tam y, dziwne rzeczy, no i to malujemy, to co myślimy, wyobrażamy sobie.
Tak, ja myślę, że sztuka to takie na przykład y, ładne, y, ładne widoki na przykład. Jak jeziora takie ładne, to może być sztuka.
Tak. Wszystko, co jest namalowane, wyklejone, przyklejone, wycięte, to, to jest sztuka.
Właśnie. A najładniej, najładniej to wygląda, jak się maluje pastelami właśnie, czym najczęściej robimy.
Moim To są ślady od ludzi, a to są domy od ludzi, a to są baseny.
Baseny, ślady ludzi, domy ludzi i baseny.
Taka chmurka i słoneczko.
Sztuka to jest zaj- zajęcie artystyczne, zajęcie, dzięki któremu człowiek wie, że jest mu, mu z tym zajęciem dobrze. Czuje, że chce je ciągle robić, że jest przy tym wesoły, że się nie nudzi. No i, ba- no i wtedy ten, wtedy wie, że może wszystko zrobić, nawet sztukę.
Powiedz, że, czy lubisz chodzić tutaj na te zajęcia?
Ludzie.
A co robisz tu na tych zajęciach?
Robię, no, pracuję.
Pracujesz? A co, jak, w jaki sposób pracujesz?
No, jakiś.
Jakiś, aha. <laughs> Alena?
Nie, nie.
No powiedz, czy podobają Ci się zajęcia tutaj? Czy lubisz przychodzić? No dobrze. Tak.
Chciałabym, żebyście Państwo, żebyście Państwo w tej sali, która, no w tej przestrzeni, która została wolna, postawili krzesła w taki sposób, że jakbyście się obrócili, to będziecie mieli koło siebie miejsce tak jak na W F-ie, do machania nogami, żeby na siebie nie, nie nachodzić, tak cała sala, żeby była.
To działanie, o którym mówiłam, taka świadomość tego działania, ona nie wymaga psychologicznej wiedzy tak dużej, natomiast wymaga z całą pewnością gotowości do analizowania tego, co robimy i zastanawiania się nad tym tak naprawdę, co uruchamiamy i w jaki sposób jesteśmy w stanie grupę przygotować do tego, żeby, żeby była w stanie się jakby pociągnąć ją do działania. Na pewno tematy osobiste to jest jedna z ważniejszych spraw, ponieważ ludzie się interesują tym, co jest im bliskie i co ich w jakiś sposób dotyczy. I ja chciałabym na końcu powiedzieć tylko jeszcze jedną rzecz, bo przejdziemy właśnie, jeśli macie zdjęcia, do takich osobistych tematów. To to, co będę proponowała, w żaden sposób nie jest oceniane, ale nie dlatego, że ja się dzisiaj postanowiłam i uparłam, czy nie wiem, dwadzieścia lat temu, że ja nie będę oceniała, tylko to jest nieocenialne w ogóle. To jest prowadzenie, wprowadzanie w takie sytuacje, kiedy wynik wymyka się ocenie i standaryzacji, nie tylko w kategoriach szkolnych, czyli ocen od zera do sześciu, ale w ogóle w kategoriach doskonałości, kunsztu, harmonii, piękna, estetyki, talentu, wierności w stosunku do, do, do oryginału. I teraz tak, było zdjęcie, na podstawie zdjęcia powstał tekst i teraz robimy pracę, która jest znowu konsekwencją już tego tekstu, czyli jesteśmy na trzecim poziomie, prawda, takiego odniesienia. Czy to jest trudne bardzo? Patrzę na ciebie i widzę, jak jesteś przerażona, wpatrując się w ślubne zdjęcie, czy nie wiem, czy... Tak. Tak? I teraz dotrzyjcie, dotrzyjcie do, do istoty tego słowa, tego zdania, tego czegoś, co żeście tutaj podkreślili w swoim tekście i spróbujcie nadać mu formę, biorąc pod uwagę, nie musicie tego zdjęcia całego wykorzystać, to może być fragment, ono może być zmięte w kulkę, może być spalone, może być podarte, może być wręcz przeciwnie, może być w jakikolwiek inny sposób ochronione, żeby oddać jakąś ideę poprzez manipulację na obrazie, na płaszczyźnie, która to ogranicza, ono może też wychodzić przecież poza tę płaszczyznę, i za pomocą sznurka, który jest jedynym kolorem, bo dostaniecie czarno-białe zdjęcie. I teraz, biorąc pod uwagę, to jest bardzo mocny element, który może też znaczyć, to nie jest obowiązkowy element, ale to jest taki gest, żeby nie było za, już za bardzo oszczędnie.
To jest
Co moglibyście powiedzieć, co taką, co was uderza w tych obrazach? Czy moglibyście coś powiedzieć na ten temat? Kto jest chętny? O, bardzo proszę. Mhm. I one są takie nierealne, prawda? I mają, pomimo tego, że są zabarwione troszeczkę czerwienią, to mają kolor jaki taki jest? Różowy. Różowy. Mhm. Ale są to jednocześnie światy tajemnicze. Yy, I poszukiwanie takich światów ma nas skłaniać do tego, żebyśmy nie zapominali o tej tajemniczości i magii świata, który nas otacza, ale jest niewidoczny dla nas gołym okiem. I
Wyobraźnia bierze się z głowy, bo my ją wymyślamy, my o niej chcemy mówić. I na takich zajęciach jak te możemy wyrazić to, co czujemy do sztuki, naszą kreatywność.
No właśnie.
Wyrażamy to tak, takim sposobem, że rysujemy albo malujemy, cokolwiek, byle żeby było fajnie. A, a, a na każdych zajęciach jest fajnie.
No właśnie.
E, posłuchajcie, narysujmy tą roślinę, albo to może być kwiat, w taki sposób, żeby taka dolna część tej rośliny mogła być przyczepiona do patyczka.
Bo są takie patyczki przygotowane dla Was. Czyli to tak jak robicie tu kiełki, słuchajcie, będzie przyczepione potem do patyka i albo to będzie, słuchajcie, gdzieś na szczycie, albo umocowane, to sobie zdecydujecie potem sami, dobra?
A poza tym to się bierze jeszcze z naszej wyobraźnia, bierze się z, z, nasze, z naszego serca.
No właśnie, to chciałam powiedzieć.
Że wymyślamy. Że my wymyślamy. Co chcemy.
Na przykład, co czuj, na przykład wymyślamy, y, co czujemy na przykład.
To czujemy tak, ale tu cię muszę poprawić.
No właśnie.
Że nie, co, nie to, co czujemy, tylko to, co chcemy powiedzieć do sztuki.
Innym. Do sztuki?
Tak, co chcemy powiedzieć do sztuki. Sztuka też jest czymś. Już, wie, już wiemy czym. Nie pokażę. Wiemy, czym jest sztuka, wiemy, jak trzeba się z nią obchodzić. Można mocno, można delikatnie, nie Wiki?
No.
Mocno lub delikatnie. Delikatnie w obrazach, mocno w takich wyciapiżonych obrazach. Tak. No właśnie.
Proszę pana, jeszcze nie. Tak. A to jest filmowe?
Kwiatek. Tak.
Pan to filmuje, do, ale do telewizji?
Tak.
Nie! Mów coś, bo to pan do telewizji! Pan to, to, pan to do telewizji! Pan to do telewizji!
Ja mam takie pytanie, czy jak jest taki totalny upał y, w lato, jest aż, no po prostu jest totalne słońce, czy wtedy ktoś z was nie marzy o śniegu? Kolejne.
Czasami jak się rano wstaje zima, to jest różowy, różowy śnieg, ale taki bardzo jasny.
Ja kiedyś widziałam, jak e, li, ktoś, e, komuś spadł lizak, lizak leżał i się cała dookoła e, zabarwiła, e, zabier, zabarwił śnieg. Ja widziałam żółty śnieg.
Popsie.
<laughs>